Tym razem znajdujemy się bezpośrednio przed Pałacem Kultury w Warszawie. Trwa budowa placu centralnego. Widać pozostałości fundamentów i pomieszczeń po obiektach. Tutaj widać torowisko biegnące praktycznie na Pałac Kultury, a tutaj osłonięta trybuna honorowa. Mało kto wie, że coś takiego było, a tu jej część podziemna, która w tej chwili jest w rozbiórce. Zaobserwuj po więcej i będziemy dalej transmitować z postępu prac na placu centralnym.